Powiśle. Następna stacja.
W tym miejscu zaczynam marsz żółtym szlakiem. Raz, dwa, trzy. W tym miejscu szlak wchodzi do lasu. Jednocześnie tędy prowadzi czerwony szlak rowerowy. Trzeba uważać. Cóż tu mogło być? Trudno ustalić. Wracam na swój żółty szlak. Przy szlaku pojawiła się pierwsza ławeczka do odpoczynku. Niemal nowa, ekstra.
Napotykam kolejne piękne miejsce odpoczynku. Niemal nowe ławeczki. Kosz na śmieci. I tutaj jest dopuszczony ruch rowerowy, dlatego jest taki stojak rowerowy. Po drugiej stronie tej leśnej drogi jest podobnie. Kolejne fajne miejsce na odpoczynek dla rowerzystów. Jest tu piękna wiatka, kompletnie nieponiszczona, robi wrażenie nowej. Stół i dwie ławki po bokach. Obok oczywiście stojak na rowery i kosz na śmieci. Pięknie, jest tak, jak być powinno. Prujemy dalej. Mój pierwszy szlak turystyczny koloru żółtego już się skończył. Doszedłem do drugiego szlaku koloru zielonego. Zielono mi. Oto on. Zielony pierwszy szlak turystyczny. Raz, dwa, trzy. No i tędy wiedzie również niebieski szlak rowerowy. Idziemy do takiego fajnego jeziorka i wiatki przy nim. Doszedłem do zbiornika retencyjnego o nazwie Czarny Staw.
Są tu trzy wiatki, miejsca, drewniane stojaki na rowery, ławeczki, kosze na śmieci. Tylko wody jest bardzo mało. A bywały i takie okresy, kiedy wody tu zupełnie nie widziałem. Dobra, zajmuję drugą wiatkę, bo pierwsza jest zajęta już przez państwo. Państwo w państwie. O, ja tu sobie zajmę miejsce. Woda w czarnym stawie wcale nie jest czarna, ale wyspa jedna i tam na wprost druga są. A to jest mostek, po którym teraz przechodzę. No i w oddali widać trzecią wiatkę, do której postanowiłem pójść, bo jeszcze nigdy tam mnie nie było. Przy tym zbiorniku jest stosowna tablica informacyjna. No, zresztą takich tablic jest raz, dwa, trzy. Są trzy tablice. Jak wygląda druga wiatka? Bo pierwszą i drugą już doskonale znam. A to jest trzecia.
Bardzo ładna, pięknie utrzymana. Też sprawia wrażenie dosyć nowej. Tylko po jakie licho są tutaj ogniska? Nie wiem, czy w tym miejscu wolno rozpalać ogień. Zakładam, że raczej nie, że są to ogniska samowolnie urządzane. Jest kosz na śmieci, stojak na rowery. Fajne miejsce odpoczynku, tylko trochę wody jest za mało. Taki mały stawik, mały zbiornik, a cieszy. A tu już wyrosły konwalie. Pojedyncze już mają malutkie kwiatki. Pięknie to wygląda. No i jestem na wierzchołku pierwszej napotkanej wydmy. Jak był wierzchołek, to musi być i dół. Jest i taki kanion miniaturowy i wchodzimy z niego w dół. A po lewej stronie, w miejscu nasłonecznionym, znowu widzę plantację konwali. Tu kwitnących konwali jest więcej.
Jeszcze nie są w pełni rozwinięte kwiatki, ale już są. Prujemy w dół, bo w dół jest zawsze łatwiej. Mostek nad strumieniem, ciekiem wodnym właściwie. O, coś takiego tu płynie. Malutkiego. No i doszedłem do skrzyżowania szlaków. Jest tu szlakowskaz i tu krzyżują się szlaki. Mój zielony, który w lewo prowadzi do Starej Miłosnej. Mój znowu żółty, którym będę szedł w kierunku PKP Józefów. Oraz czerwony prowadzi do Strugi i Rembertowa. Oraz czerwony w prawo prowadzi do Warszawska PKP. Są również szlaki rowerowe. Czerwony o nazwie Wesoła. Ale ja wybieram zgodnie ze swoim planem żółty pieszy szlak turystyczny Borowa Góra 12 Józefów PKP 16,9. Zobaczymy, jak daleko dojdę.
Chodzę do młodnika, ale idę przykładnie żółtym szlakiem. W tym miejscu wypada skręcić w lewo. Jest to zielony punkt kontrolny numer 48. I przede mną kolejna polana z jeszcze mniejszym młodnikiem. Pięknie tu jest. Prawdziwa brama do lasu. Wkrótce nastąpi koniec mojego marszu. Jeszcze tylko trochę. No i doszedłem do swojego miejsca startu, które w tym przypadku jest miejscem zakończenia marszu. PKP Międzylesie.
Fajnie było, choć krótko. Pogoda była rewelacyjna. Szło się wspaniale. I to by było na tyle.